Siemanko, z tej strony Walec Kapsel. Dzisiaj odcinek trochę inny niż zazwyczaj, ponieważ z okazji tego, że zbliżają się święta, już coraz bliżej wszystkiego, przygotowania trwają, postanowiłem wymyślić akcję, dzięki której, mam nadzieję, pomożemy nie jednej osobie, a może paru osobom lub zwierzętom. Akcja jest bardzo prosta i myślę, że warta uwagi, dlatego zapraszam do oglądania dalej. Akcja nazywa się Pomagamy za życzenia. Wygląda ona w następujący sposób, że wy na dowolną kwotę, na dowolną jakąś akcję charytatywną, czy na jakąś pomoc wysyłacie właśnie dowolną kwotę. Przypuśćmy, ktoś wyśle pięć złotych na akcję, gdzie pomagają schroniskom dla zwierząt, ktoś wyśle na przykład pięć złotych na jakąś akcję charytatywną dla ludzi, a ja w ramach tego, że właśnie zrobiliście to, wysyłam specjalnie dla was życzenia bożonarodzeniowe lub sylwestrowe, jak ktoś chce. Mogą być też to życzenia ode mnie dla jakiejś osoby, dla którą wy wybierzecie. No a jedyne, żeby to zrobić, no to na fanpage'u moim, do wiadomości na fanpage'a wysyłacie potwierdzenie przelewu, piszecie, jakie to mają być życzenia, na jaką okazję, dla kogo, czy dla was, czy dla kogoś innego, a ja wam taki filmik wysyłam. Myślę, że akcja bardzo fajna, szybka i łatwa. Pamiętajcie, że najważniejsze jest pomaganie, dlatego zapraszam do robienia, brania udziału w tej akcji, pomagajmy innym. No i to na wszystko. Wchodźcie na fanpage'a, na resztę filmów. To wszystko, na razie i cześć.